Witamy was wszystkich pięknie, kiedy widzicie się już tu zima u nas w Gilowicach maluje, śnieg spod, to i my z Regionalnymi rozpoczynamy nowy projekt.
Co by was dłużej w niepewności nie trzymać, to powiem wam ino kawałek. Nagrywamy film na siedemsetlecie wsi Gilowice. Na podstawie książki napisanej przez gilowickiego pisarza świętej pamięci Bronisława Srokę.
Produkcja będzie to o wiele większa niż nasi Chłopi, z których i tak jesteśmy bardzo zadowoleni.
Wynoś mi się zaraz z chałupy. Wynoś się w ten mig, bo cię każę parobkowi wyrzucić.
Ale Hanka!
Nie gadajcie tylko pomietła, wiadomo, o co jej idzie. O ten zapis idzie, o te morgi, a nachlaj się nimi, nachlaj! Udaw się na śmierć tym polem.
Wynoś się, a jak nie, to cię psami wyszczuję. A kolany mi oddajcie! Moje są po matce!
Nie dam ci mi dać, są moje!
By cię nie minęło, co najgorsze.
Nos film zapowiada się dosyć ciekawie, gdyż nie dość, że utrzymamy go w góralskim klimacie, to pokażemy prawdziwe wiejskie życie.
Wyczekujcie z niecierpliwością i widzimy się w kolejnych TikTokach.